Halo, halo! Witam wszystkich bardzo gorąco w kolejnym odcinku w grze Colony Survival. Z tej strony G M cztery i zaczynamy. Tutaj słychać, że praca wre. Ja zrobiłem sobie małe tutaj, powiedzmy, udogodnienia w naszej bazie. Zaraz wam pokażę, jakie dokładnie. Tutaj podniosłem ten czarny mur o jeden czy o dwa stopnie wyżej jeszcze. I tutaj ustawiłem, jak widzicie, pułapki. On sobie tutaj sobie jeszcze uzbraja. Prawdopodobnie to będzie moja docelowa wysokość. W sensie ona jest na tyle dobra, że kiedy jestem tutaj, to mogą strzelać moi mm, łucznicy, no to są pod tymi właśnie tutaj, e, pod tym murem, który tutaj będzie prawdopodobnie na całej wysokości. I jednocześnie te pułapki powinny mieć, mieć zasięg. To się jeszcze okaże. I tutaj sobie oczywiście, jak tylko będę miał odpowiednią ilość czarnego bruku, sobie to całe tutaj wybrukujemy. Właśnie w ten sposób. I pomiędzy nimi, może nie wszędzie, bo tylko tam, gdzie jednak krytyczne, żeby nie marnować tych, mm, tych pułapek zrzutowych wszędzie. Natomiast sobie zamontowałem tam jedną, żeby zobaczyć, czy to w ogóle jest dobra wysokość. No i zobaczymy, czy to się sprawdzi po prostu, o ile dotrze tam nasz e, traper do nocy, bo widzę, że to wolno idzie. Chyba że mu po prostu zabiorę wszystkie te skrzynki i niech idzie od razu do tamtej na końcu. A ten na razie niech zostawi może. U. Dobra, nic nie szkodzi. Oprócz tego zrobiłem pokoik naszym pracownikom w, tutaj, co pracują w wykopalni, mają cały pokój w drewnie. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Calutki pokój w drewnie. Nie wiem czemu, ale mi się to bardzo podoba. Jest bardzo prosty, w zasadzie wyłożony od podłogi po sufit za pomocą najzwy-, najzwyklejszego w świecie drewna, czy tam desek, taka troszeczkę boazeria. Nie, mi się to po prostu bardzo, bardzo podoba. Lubię takie po prostu wykończenie. Tutaj też jestem w trakcie, ale tutaj będą mieli troszeczkę inną podłogę, taką bardziej przemysłową. Biały bruk mianowicie. I sobie to powoli, jak widzicie, tutaj to im uzupełniam, żeby mieli tutaj nieco ładniej niż tak po prostu na gołym kamieniu siedzieć. No, ale to oczywiście jest dosyć monotonna praca, nudna. Dlatego często do tego typu zajęć też wynajmuję po prostu sobie ziomka, żeby robił to za mnie. No ale możemy tutaj sobie go może wynaj-, wynaj-, wynająć, niech to nam rozkopie. To i to. Dobra. Sobie go w takim razie wynajmijmy. Konstrukcja, strefa kopania i weź to wszystko wyrąb.
No nie no, tyle. I tutaj ma stać. Mam akurat jednego wolnego, bo się tym zajmował. Więc jest doskonale. Dobra, zobaczmy. Już jest wieczór. Już zaczynają już... No niestety, chyba nie uzbroił tego, tej pułapki. No trudno. Także poczekam sobie po prostu do, do kolejnego dnia. Robię tutaj małą przebudowę, ponieważ trzeba zrobić tak, żeby tutaj to dojście się kończyło. Może pokażę, o co chodzi. Oni sobie idą tędy, potem tutaj zawracają, potem idą tam do końca, tam zawracają, idą tak, potem tutaj zawracają, znowu tam idą, tutaj i teraz żeby tutaj sobie też zawrócili właśnie. O właśnie, takie co, żeby sobie szli tędy, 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 aż do głównej bramy, która jest tutaj. Tak jest mój cel. Więc sobie chcę to wszystko zrobić. A do tego potrzebuję mieć mur przesunięty troszeczkę w drugą stronę, mianowicie tutaj potrzebuję mieć mur, czyli o te dwie kratki muszę przesunąć na połowie, powiedzmy, długości naszej bazy. Niestety to też implikuje zmiany w tym, że muszę przebudować naszą, nasze koszary, czym się pewnie zaraz zajmę, ale na razie dokończymy ten mur tylko. Na razie też zrobiłem małą przebudowę tutaj pod kątem naszych mm, obrońców. O, nie mam bruku. A to ciekawe. Dobra, niech sobie zrobią. Gdzie ja ten bruk w takim razie zużyłem, skoro nie mam bruku? No jest zero. Ja też nie mam przy sobie. No nic. Małą zmianę, mianowicie tutaj będą stali procarze. Będzie ich chyba sześciu, przynajmniej na razie. Tutaj na środku, oni tutaj jeszcze nie jest środek, środek będzie gdzieś tutaj. Będą stali łucznicy, a na końcu będą stali kusznicy. Chodzi o to, żeby najpierw strzelali ci najsłabsi, żeby wybili tych, tych, tych najsłabszych. Ci, którzy przejdą, będą atakowani przez łuczników i dopiero później przez kuszników. I to się będzie potem wraz z czasem będzie to wszystko ewoluować, w zależności od tego, jak, ile będziemy mieli przy tych broni. Natomiast w chwili obecnej mamy jakby trzy rodzaje broni, takich w sensie obrońców, strażników. Mamy właśnie procarzy, łuczników, kuszników, więc w tej kolejności będą też stać. Natomiast potem jak dojdą jeszcze jakieś bardziej zaawansowane bronie, typu muszkiety czy coś, to, to wtedy to się po prostu podzieli na cztery części, nie na trzy, tak jak, te, tak jak teraz. No i dobra, czekałem wciąż tutaj na pierwszy atak, zobaczyć, czy ta skrzynka jest dobrze zawieszona, czy muszę tutaj jeszcze jakoś to obniżyć, czy coś. Jeśli będzie ok, to sobie to prawdopodobnie już zabudujemy cały tutaj ten, ten sufit i gdzieniegdzie powstawiamy po prostu te właśnie pułapki zrzutowe.
Ok. Zaraz powinni przyjść pierwsze zombiaczki. Zobaczymy, czy, o, czy się załapią. Ok, czyli jest dobra wysokość. Mogę tutaj dokończyć w takim razie budowę tego naszego, powiedzmy na to, dachu. Gdzieniegdzie między to po prostu powstają te skrzynki. Myślę, że bardziej tutaj gdzieś dalej, żeby nie angażować za bardzo, żeby nie marnować tych cennych, powiedzmy, pocisków zrzutowych na tych najsłabszych, tylko gdzieś po prostu dalej. No ale dach sobie mimo wszystko uzupełnimy. Okej, chwilę to trwało. Ukończyłem sobie naszą, nasze koszary. Tak wyglądają. Zrobiłem jeszcze... Oj, spadłem jeszcze. Tak, tak, tak to się prezentuje. Tutaj widzicie, zrobiłem jeszcze dach za pomocą dachówek niebieskich. Może jak staniemy sobie tutaj na górę, to będzie lepiej to wyglądać. No przyznam, że trochę się nad tym namęczyłem. Myślę, że z dwie godziny mi zeszło. Tak to wygląda. Przyznam, że ten dach jest troszeczkę duży, wydaje mi się, nawet chyba za duży, no ale już tak musiał wyjść. No niestety tak działa w tej grze ta mechanika, że on jest taki, taki bardzo się wydaje masywny. No i tak, tutaj mamy oczywiście parter. Tutaj śpią nasi strażnicy, chociaż też nie wszyscy, bo część właśnie tutaj spać, o dziwo, bo po prostu mieli bliżej. No ale nic. E, tutaj już zamurowałem, żeby ten nie mogli schodzić, żeby musieli wracać tędy i do bazy naszej. Tutaj jest wejście na mury. Jeszcze nie mam tych klocków, bo dam im na to najniższy priorytet. Więc tutaj takie łaty po prostu uzupełniłem drewnem. No i tak, tutaj mamy właśnie drugie piętro naszego mm, baraku. Na razie jest puste, jeszcze jest, jeszcze mamy poddasze. Może o, bez tego, z takimi dwoma okienkami. Możemy sobie stąd obserwować świat. No i tutaj być może też coś się jeszcze zmieści, być może jakieś łóżka, nie wiem, czy tak się tutaj da umieścić te łóżka. Powinno się dać, ale na przykład gdzieś tak w ten sposób. Da się. Tak będzie trzeba, to i tak umieścimy. Dobra. Mamy dopiero, widzę, siedem minut, osiem minut odcinka. Może już nie będę przerywał, bo naprawdę dosyć długo mi zeszło, żeby nagrać ten odcinek. Więc sobie może odwiedzimy teraz naszą kopalnię mamucią, zobaczymy, co tam mają ciekawego. To jest w tej chwili chyba nasze jedyne wyjście takie, powiedzmy, oficjalne. Tak to wygląda z zewnątrz. Taki duży czarny mur. Ja tak swoją drogą jeszcze miałem taki przypadek, że mi się zrespił jeden ząbek tam u góry i mi zszedł i mi tam zabił jednego, bo to na razie jeszcze teren nie jest, jak widzicie, mój. Mój jest dotąd, ale sobie tutaj zrobiłem tak, że nie ma stąd zejścia na razie.
Zobaczmy tutaj sobie radzą pod tym wielkim mamusim drzewem nasi koloniści. Tutaj już ta kopalnia działa dość długo i w sumie bez jakichś większych problemów. Sobie zejdźmy od razu na dół, zobaczmy jak to wygląda. Słyszę, słyszę już, że kopią. I tak widzicie, mamy to zablokowane w dwóch miejscach. Powinno być czterech. Jeden strażnik, łucznik i czterech kolonistów. Dwóch, co ten akurat sobie zjada. Dwóch wydobywających cynę, dwóch wydobywających węgiel. I tak naprawdę z tej chwili chyba nic z tego nie robię, więc cyny i węgla mamy ponad siedemset, więc oni kopią mniej więcej równo. Cynk, przepraszam. Oprócz tego cyny mamy też dosyć sporo. Z tego robimy brąz póki co, ale mają zrobić target pięćdziesiąt sztabek brązu i póki co tego się trzymają, nie jest tego więcej. Bo ponieważ oni robią ten brąz bardzo wolno, więc na razie zrobiłem tak, żeby... O, poszli spać. Żeby nie kopali na razie nic więcej, tego znaczy, żeby nie przetapiali więcej sztabek tego, tego brązu, bo po prostu robią to na, to na tyle długo, że to powoduje nieco spowolnienie pracy przy produkcji normalnych sztabek miedzi. Miałem taki kryzys, że miałem chyba tylko coś koło trzystu. Teraz jak widzieliście, mam już ich ponad chyba tysiąc osiemset, no prawie tysiąc dziewięćset. Sobie zerkniemy od razu może na tablicę, jak to się prezentuje w ostatnich dwudziestu czterech dniach. Sztabki miedzi, dwadzieścia cztery dni i sztabki miedzi sobie znajdźmy. O, tutaj widać doskonale ten, tą czerwoną linią, jak w pewnym momencie spadło praktycznie do zera, ale odkąd wyłączyłem im jakby, żeby robili nieskończoność tego, mm, tych sztabek z brązu, to ta ilość bardzo szybko wzrasta, widzę. Tutaj swoją drogą gruz nam spada w końcu, ale to myślę, że dlatego, że naprawdę zrobiliśmy dosyć dużo teraz i dachówek, i muru, i wszystkiego, więc pewnie zaraz znowu zacznie rosnąć. O takie nakłady jak teraz w zasadzie nam zeszły na budowę tych baraków, to przez dość długi czas raczej nie będą widziane. Dobra, sobie zobaczmy, jak sobie radzą nasi strażnicy. To jeszcze nie jest, myślę, końcowa ta forteca, już jest dosyć blisko tej końcówki. W zamyśle ma być tak, że tutaj będą właśnie procarze, tutaj będą łucznicy gdzieś na środku i tam dalej będą kusznicy. Na razie tutaj jest jeden kusznik. I sobie bardzo dobrze radzą, szczerze mówiąc. Sobie póki co świetnie radzą. Praktycznie tutaj połowę myślę zabijają sami ci pierwsi, pierwszolevelowi procarze. Czasami ci się przyłączają, no i nieraz też jeszcze, oczywiście jeszcze kusznik. Więc całkiem nieźle się to prezentuje. Dobra, odłóżmy sobie to, to, to tak samo niepotrzebne. Weźmy sobie kleik. Zaraz dorobią pewnie. Nasi się nie wyrabiają. O, nie mam tuszy zwierzęcej, sobie możemy troszeczkę dokupić tuszy, bo nasi mm, chyba nie mają nic do roboty. Ci garbarze, znaczy pewnie mają, bo są jest tylko dwóch, więc pewnie mają mnóstwo, no właśnie, mają mnóstwo zwykłej skóry do przerobienia.
Więc niech się za to wezmą. Chociaż przydałby się chyba jeszcze jeden garbarz, szczerze mówiąc, tylko że tutaj nie ma gdzie go wcisnąć, więc ja zrobię tak, że wyjmę stąd wszystkich. Chociaż nie, wiecie co? Tutaj jeszcze wszedł jeszcze jeden. Na razie umieszczymy jeszcze, jeszcze jednego garbarza. A jest tutaj. I sobie zatrudnimy pracownika od razu. Nie wiem, czy ma łóżko jakieś, a jak nie, to będzie spał u góry. Więc temu rozłóżmy jeszcze łóżko. Wiem, że mam jeden na plus, no ale lepiej mieć więcej łóżek. Gdzie jest jakieś wolne łóżko? Tu jest full łóżek. Tu jest jedno wolne łóżko, a to tu będzie spał w takim razie. Bardzo fajne miejsce. Dobra. I sobie ustawmy może parę skrzynek, żeby nie musieć aż tak za bardzo się przejmować. O, teraz będziemy mogli sprzedawać tutaj troszeczkę więcej i kupywać więcej. Jak widzicie, możemy kupić za jednym zamachem troszeczkę więcej tych tusz. Dobra, myślę, że dwieście czterdzieści to na dość długi czas wystarczy. Dobra, i składamy z powrotem. Potem mogę sobie odkryć jakieś nowsze technologie. W sumie, czemu nie? Tak, na, tak naprawdę mam chyba wszystko do odkrycia nowych technologii. Cegły sobie odkryjmy, czyli potrzebuję stu punktów kolonii. Sobie sprzedajmy może, a to sobie, tego mamy dużo. I sobie odkryjmy może cegły. Dobra, pozwalam na wypalenie gliny. To się robi w... O, epoka żelaza zaraz będę miał, spoko. Wymaga sztabka brązu, sztabek brązu mam mnóstwo. No dobra, chodźmy do kamieniarza. Tutaj dam im nowego taska. E, czy możecie robić cegły? Nie, potrzebuję cegły. Czyli cegły robią gdzieś indziej. A, w piecu się wypala cegły, no tak. Tutaj w piecu mam sporo akurat, sobie dorobiłem kilka. Tak, wy macie cegły, zróbcie stówę cegieł jak najbardziej i są jeszcze jasne cegły, zróbcie te sto czterdzieści może. W wolnej chwili tak zwanej, więc pewnie najpierw przetopicie sztabkę brązu, potem sztabkę miedzi i potem cegły. Dobra, się bierzcie za robotę może. piętnaście minut odcinka. Czy mam już jakieś te cegły takie zwykłe? Jeszcze nie, one mają najniższy priorytet. Na początku muszą zrobić wszystko inne. A wiecie co, ja może ten priorytet troszeczkę zwiększę, bo jednak się opierdzielają, widzę. Zróbcie może więcej tego, o. Reszta tam po prostu, to już mi niepotrzebne w sumie w tej chwili, więc dajmy najniższy priorytet. I te cegły w sumie też na razie najniższy priorytet.
Tylko na wyższy ma być te zwykłe podstawowe cegły, bo z nich tutaj robimy mury. Dobra. Czy ktoś tutaj się opierdziela? Wy macie robotę, wy macie robotę. Jak w ogóle stoimy z drewnem opałowym, bo widzę, że tutaj robicie głównie mamy sześćset. Uuu. Brakuje nam drewna opałowego, czyli się nie wyrabiają. Trzeba dostawić, widzę, więcej tych pachołków, więc tak zróbmy też, bo się nie wyrabiają. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, dobra. I sobie postawmy też u góry kolejne łóżka, bo już będzie słabo. Dobra. I kolonistów raz, dwa, trzy. Przychodzić do roboty. Dobra. I teraz ja bym chciał, żebyście też zrobili mi nie ci. Tutaj jeszcze ktoś był bezrobotny. O, ty jesteś bezrobotny, ale ty jesteś tylko jeden i robisz tutaj stanowiska pracy, więc póki co nie musisz robić nic więcej, bo to wystarcza. Ty robisz te dachówki, to róbcie. Ty robisz te kamienne bloki, dachówki. Dobra, wszyscy mają pracę, ty nie masz pracy, to może być na razie. Ten tutaj czegoś nie ma. Nie ma ryby. W magazynie surowa ryba, nie ma tyle. Czekamy, aż wyłowią ryby. No trudno. A możesz zrobić coś jeszcze? Pieczone mięso. Potrzebuję surowe mięso. Możesz zrobić w takim razie surowe mięso. Możesz gotować i to robisz, widzę. Doskonale. Zobaczmy na górę, czy się ktoś jeszcze nie opierdziela. Dobra. Inżynierzy, jak się wam nudzi, to zróbcie tego więcej i tego trzysta. To na razie może być tak jest jedno, bo to się tak naprawdę używa bardzo rzadko. Teraz to robię tylko jak szukamy jakichś biomów. Ci mają robotę, ci mają robotę. No i chyba, chyba tyle, jeśli chodzi o robotników. Sobie zejdźmy jeszcze do kopalni, zobaczyć jak sobie radzą. Ci pracują, łowią ryby, ci łowią wodę. Zobaczmy, czy mamy wody. Jest woda, są garnki. No ryb trochę mało, szczerze mówiąc, ale no niech będzie. Żarcia mamy coraz więcej póki co. Ci się opierdzielają, ale tak naprawdę no wszystko zrobili, co mają zrobić, więc no nie będę ich tam dalej karał. Karał. Tutaj widzę, że ten robi sztabkę brązu, reszta robi sztabki miedzi. Albo cegły wypalają. Widzę, że jak mają taki sam priorytet na, te, na różne rzeczy, to wtedy nie jest tak, że robią coś bardziej albo mniej, po prostu skupiają się tak samo, więc niech będzie w ten sposób.
Róbcie sobie na spokojnie te cegłówki, te rzeczy. Tutaj chłopaki też kopią. I mój ulubiony pokoik cały z drewna. Dobra. Więc taka przyjemna, z grubsza końcóweczka w tym odcinku. Myślę, że to już będzie koniec. Odcinek ten taki troszeczkę wyjątkowo krótszy i tak naprawdę troszeczkę mniej treściwy, ale mimo wszystko spędziłem nad nim bardzo, bardzo długo czasu. Także to by było na tyle. Dzięki wielkie za uwagę. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.